Cześć! Dzisiaj będzie Water Tag właśnie bardzo dobrze Wam znany z Agatą.
Cześć!
Dobra, dzisiaj będzie Water Tag i każdy z nas ma po sześć pytań. Po prostu bardzo chcieliśmy te sześć pytań, a nie pięć, więc y, ogólnikowo sorry za światło, ale nagrywam w ciepłym...
Kto pierwszy zadaje?
Y, <coughs> Jestem na działce, więc jak widać jesteśmy z tyłu na mojej działce.
A w sumie to fajnie.
Nie jesteśmy ogólnikowo na mojej i mojego dziadka działce. No.
Kto pierwszy zadaje pytania ogólnie?
Będziemy robić, ja pierwsza ci zadam pytanie, jak ty zgadniesz. Aha, może wytłumaczę tak po szybku. E, jak Agata nie zgaduje mojego pytania, oblewam ją szklanką wody. Taką szklanką wody.
No. I tak jak co na zmianę będziemy pytali?
E, I ona potem, no. E, I ja pytam ją pierwsza i jak ona nie zgadnie, to ja ją obleję wodą.
Okej.
I oblewamy tak, żebyście po prostu nas widzieli, czyli tak z bliska, nie?
Okay. No właśnie. Więc zacznijmy.
To zaczynamy. Pierwsze pytanie. Jak nazywałabym córkę i syna w przyszłości?
O matko, nie mam pojęcia. E, może córkę, e, takie zagraniczne czy polskie?
Polskie.
O matko, nie mam pojęcia, czekaj.
Jedno mamy na naszym koncie. Bo jedno jest zagraniczne, a drugie polskie.
E, jak zagraniczne to Jessica. E, jak polskie to Nikola.
A syn? Syn ma na imię Nikola.
A syn zagraniczny też syn?
Polskie.
A polskie syn... Matko. Um, chyba Bartek?
Tak.
O!
Masz szczęście.
Dobra, teraz ja.
Teraz ty.
Czekaj. Okej. Um, więc...
<laughs>
Jak mam na drugie na imię?
Maria?
Dobrze.
<laughs> Następne moje pytanie to: jakiego koloru jest ramka mojej mamy, w mojej mamie pokoju, ta z pocztówkami i pamiątkami z Wenecji? Ona wisi przy łóżku.
Biały?
Nie? No. Dobra, teraz twoje.
Zobacz, to jest taki cały mokry.
O, teraz będzie nas lepiej widać, bo widać jeszcze nasze nogi. Dobra, teraz następne pytanie.
Mokre nogi. Nie, mam gacie może.
No trudno.
A mam bez gaci.
Dobra, następne. Dobra, proszę następne pytanie z twojej strony.
Um, um,
Że no.
obleję cię i to porządnie bardzo, wiesz? Um, um, więc...
No tak nie mam.
Um, o, od około jakiego miesiąca mojego kota ciapka? Tego nie zgadniesz.
Wiem, że dostałaś go w dwa tysiące dwunastym.
Ale w jakim miesiącu?
Mm, którego się chodzi na adwent?
O to mi chodzi.
Bo my wróciliśmy, ja pamiętam, że wracałam z adwentu, jak twoja mama mówiła, że go dzień przed przyjściem. To było dwudziestego?
Ale tylko miesiąc musisz podać.
E, listopad?
Takie życie.
Które to było?
Grudniu.
A była blisko.
To było zimno.
Okej, troszkę się zacina, to zacieniejsze. Dobra, następne moje pytanie, teraz z mojej.
To mnie oblejesz na pewno. To jest zimno.
Może założyć. Wolę lody z owocami różnymi, wszystkimi, czy tylko z truskawkami?
Tylko z truskawkami?
Nie, bo z różnymi, bo lubię wszystkie owoce. O, nie. Nie. Nie, dziękuję. Okej. Okay. Dobra, i jeszcze mamy cztery pytania, no teraz ty mi zadajesz.
Musisz nie zgadnąć, naprawdę.
A ty masz jeszcze tą rękę.
Ale jest cała mokra.
No trudno, masz problem.
E, dobra. Więc za ile będę miała remont w pokoju i dlaczego?
Yy, za ile to będzie za rok?
A dlaczego?
Bo twoja siostra się wyprowadzi.
Tak. Dobrze. No nie.
Okej, jeszcze nie umarłam. Mm.
No bo mnie tak można.
Yy, czwarte. Mój ulubiony zespół i ulubiona tego zespołu piosenka.
Yy, a zespół to już. Jaki zespół?
Mhm.
One Direction może lubisz?
Nie.
No to już nie zgadłam.
No to y, może zamiast zespołu to wyko- wykonawczyni y, i jej piosenka zamiast zespołu.
Kurwa. Nie wiem, ja nie znam. Jezu, może...
Serio nie znasz?
Margaret?
Nie, dobra. Poddajesz się?
Tak. Kto to?
Kasia Popowska. Mogę się
To jest dobre!
No to ci mam ją na dzwonku, to jak może tego nie było zgadnąć?
No ale znasz tylko jedną piosenkę jej i od tego ją lubisz. A tak to była zawsze inna. Dobra.
No ale teraz...
Jaki mam kolor pokoju? Dwa kolory.
Eee, wiem, że niebieski i żółty. Dobra, niebieski i żółty. Niebieski, fioletowy.
Fioletowy i żółty.
Um,
Dobra, moje następne pytania. Ogólnie...
ale...
Dobra, moje następne pytanie to jest moje największe, największe, największe marzenie.
O nie, chyba mi upada!
Moje największe marzenie.
Jeszcze masz takie jakieś marzenie?
Aha.
Um, ja nie wiem, takie może coś o jakieś na YouTube, czy takie z klasy coś?
No <laughs> Ale w jakim sensie?
O wow.
Dobra, no.
Um,
Kogoś na pewno chcesz, może, no nie wiem, kogo.
dobra, spotkać Wiga.
No. Nie. Są dwóch youtuberów, to jedna Wiga, a kto jeszcze?
Um,
Tak myślisz?
ale też chyba, co?
Mm-mm. Mam dwóch.
Ale jedno zaliczyłam, więc mnie nie oblewasz.
Tak. Ale musisz powiedzieć drugie.
Nie muszę. Ale i tak to się zaliczyło.
To jest... No znasz tego chłop...
Piotrek Vlog?
Tak. Dobra, teraz twoje pytanie.
Tak myślałam, ale...
O, teraz ty. A, o.
Twoje pytanie. Do jakiego kraju pojadę za rok na wakacje?
Ty? O Boże drogi. Do
No właśnie.
Hiszpanii?
Do Chorwacji. Dobra, teraz
Ja nie mam na działce już nie mam ciuchów, dobra. Okej.
masz.
Okay.
No nie, moja wina, że nie wiesz.
Jakiego youtubera lubię najbardziej? Podaj sześć siedem przykładów.
Wiga, Pół, Piotrek Vlog, Paweł Markiewicz T V, Banse
Mhm. A jeszcze jednego.
i Wobec Obiektywu.
A jeszcze jednego, bo siedem. Jeżeli znasz. Kogo ja jeszcze oglądam na YouTube najczęściej?
Jeszcze...
Coś czosnka.
I się zastanowię.
Uma.
Na to kogo jeszcze?
No chodź.
Pomóżcie mi. Um, to może... A, to pani co z tym dzieckiem!
No. Udało ci się, nie dostaniesz jej psem wodą.
Um, teraz chyba chyba ostatnie.
<clears throat> Masz ostatnie.
I za to chyba największe, ale nie pamiętam dokładnie.
No nie chcę być już mokra. I tak jestem. I tak zrobię splasha. I
Jaki jest mój ulubiony...
ulubiony.
Co? Co ja napisałam? Jaki jest mój ulubiony?
O, ja zrobię brzydką minę.
No.
Jaki jest mój ulubiony sklep z ciuchami?
Tak, wiesz, a, a, Alleluja, Boże drogi. A mogę...
Nie zgadniesz.
Mamy ogólnikowo trzy szanse, no to pierwszy to może być Orsay.
Nie, nie ma trzech szans.
No to H osiem ten. H and jakiś tam.
A, o co ci chodzi? Coś tam.
No.
Przykro mi, ale nie!
A kurde. Aha, i jeszcze... Mm, dobra, to był koniec Water Tag, ale wymyśliliśmy sobie z Agatą, że po prostu zrobimy jeszcze dla mnie splasha i po prostu znominuję kogoś na splasha, więc zapraszamy was za chwilę do splasha.
Właśnie.
Dobra, cześć, trochę zmienialiśmy tą naszą telewizję, czyli to jest tutaj między wejściem a między... I Agata mnie połową butelki obleje i ja ją połową też. Ona nie chce, więc połowę butelki tylko. No. Tylko tak na nogę. Ale tak nie da, nie z daleka, żeby nam się tutaj, tutaj tak wiesz.
Trzy, cztery,
A to ja powinnam sobie sama robić, a nie ty mi robiła. No dobra, daj.
trzy.
O, mokro mi, mokro mi, dobra. Więc... Więc to był koniec splasha. Jestem już przebrana w ciuchy. Ciuchy, mam ciuchy suche, mam mokre włosy, jak nie wiem czy widać, w ogóle mam tu całe mokre kapieni. Yy, Agata też się już przebrała. Jest po prostu w białej bluzie. No i to był praktycznie cały filmik. Jeżeli chcecie, żeby Agata też miała splasha, to po prostu klik, piszecie pod filmikiem Agata i Agata, Agata, Agata i będziemy liczyć, ile jest Agat. No, no i będzie splash Agaty, no to pa!